dziewiątego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla pamięci przyszłych pokoleń. siedemdziesiąt sześć lat po tym, gdy tuż po wojnie w zniszczonym mieście przy ulicy Arkońskiej pojawiło się miejsce, gdzie każdy chory potrzebujący pomocy mógł ją uzyskać. Początkowo ze względu na brak środków skala pomocy była niewielka, ale dzięki staraniom wielu osób to właśnie tu utworzono wówczas pierwszy szpital zakaźny. Przez lata placówka stała się nowoczesnym szpitalem wielospecjalistycznym, w którym, w których strukturach nadal niezwykle ważną rolę pełnią oddziały i poradnie chorób zakaźnych. Ich rola stała się nieoceniona, szczególnie teraz, podczas trwającej pandemii COVID dziewiętnaście. Inwestycja to wyraz troski o zdrowie i życie mieszkańców województwa zachodniopomorskiego. Realizowana jest w ramach projektu budowa budynku na potrzeby oddziałów zakaźnych oraz poradni specjalistycznych wraz z wyposażeniem na terenie S P W N Z w Szczecinie. Powstanie tu nowoczesny budynek, w których znajdą się oddziały poradnie chorób zakaźnych dla dorosłych i dla dzieci. Na dachu utworzone zostanie lądowisko dla śmigłowców pogotowia ratunkowego. W budynku zaprojektowano szereg rozwiązań umożliwiających bezpieczne przyjmowanie pacjentów z chorobami zakaźnymi oraz ich hospitalizację. Nadrzędnym celem projektu będzie zintegrowanie oddziałów zakaźnych oraz skupienie pacjentów w jednym miejscu, a także możliwość izolowania obiektów w trakcie pandemii. Dla udokumentowania tych faktów i pozostawienia świadectwa dla potomnych, akt ten został przez świadków uroczystości własnoręcznie podpisany i wmurowany. Za chwilę poproszę zaproszonych gości o własnoręczne podpisy. Chciałam jeszcze dodać kilka słów.